Widzowie, z tej strony Szczepan. Dzisiaj gram w takie coś jak takie obby. Ja już jestem na czwartym stage'u. Pomyślałem sobie, że zagram. Bo chciałem zrobić z tego odcinek. Ja, że zmieniam grę co pięć minut i to było to samo. Tylko że jakiś update był. Dużo nawet. Te monety się odnawiają. Poczekaj, sklep. O nie. Nie. Proszę o sto pięć łapek w kolejnym tego. Jeżeli wam się w ogóle podoba emoc. Fajne. Żeby na ale prosiłbym wam. Mm. Trudny jump! Trudny jump! Doskoczyłem. Hop. Ła! Nie! Dedłem! Jest jakieś inne, no mi się wydaje. Jak to coś inne zbiera, to u ciebie też zbiera. Najgorsze jakieś monety. Mhm.
Dziękuję za monetkę. Stworzył za darmo serwer. On mógł...
Zależy na to.
Uj, uj. Dobra. To. To serio nie tak. Okej, szósty. Level to serio nie jest. Ja nie wiem jak. Jestem jakiś zbytnio dobry jeszcze, że gram na telefonie. Na kompie to bym już pewnie był czwartego na dziesiątym. Tutaj nie przypadam, bo za telefonem przypadam tylko, żeby nagrywać. A na kompie może kiedyś nagramy, kiedy, kiedy zaloguję na O B S Studio takie, na którym można ten edytować. Chociaż ja już miałem jeden, jeden taki edytujący film, ale to trochę. Ja bym musiał poprosić
Czekaj, wpadłem do lawy.
poprosić kolegi wysłać mi. Bym musiał.
Dedam. Zdedam.
Ale dobra, nieważne. O.
Dedam. Lecę.
Sklep premium inwentarz.
Leć szybko do tego glowstone'a. A nie, nie zdedam, bo przecież mam ten lawę.
No ten, no. Ten poziom jest mega trudny. Bo
Ala!
ten poziom już jest taki trudniejszy.
Ściąłeś cały lasek. Czemu ściąłeś cały las?
Nie! Co jest? Napiszcie w komentarzach, kto chciałby ze mną nagrać odcinek. W komentarzach nick Roblox. Wybiorę pięć osób, które najszybciej napiszą to w komentarzu.
No.
Będę sprawdzać i nagram odcinek. Ja wam ogłoszenie. Kiedy już się
Nie zatrzymuję nawet.
nadal. Nie no. Wy sobie żarty stroicie. Nie no, ja go nie przejdę. Jak ja mam robić, kurde, trzysta sześćdziesiąt. Co to ma być?
Nie no.
Nie no, nie dam rady. Nie dam rady. Z tym gównem. Ja nie dam rady z tym gównem. Widzowie, stwierdziłem, że to jest poziom niemożliwy. Powiedzcie mi, czy ja na telefonie bym dał radę, jakbym grał w to godzinę? Nie. Sam wiem. No tkwiłem na tym levelu. On jest serio jakiś po... Pi... że nie da się go przejść. Typ zrobił to takie, że gówno z tego wyleciało. Ja chętnie dam tej grze łapkę w dół.
Dużo tych diaksów chcesz?
Kurde.
Jaja.
Czy dacie takiemu komuś jak mi przejść, kurde, ten level?
Jak ty te kopnąłeś?
To musiał zrobić jakiś bachor na kompie. Bachor. I zmyślał sobie, żeby to było niemożliwe. Dosłownie tak to jest. Jak ja tam nie doleciałem do tej drabiny?
No chłopie, czyli jak?
Ja po pierwsze mam laga mózgu, po drugie to jest... To jest jakieś kurde powalone. Przeszedłem telefon z całej...
No już, tylko na powierzchni.
Popatrzcie mi, czy to jest możliwe. Kurde, który zrobił był impossible. Na, na kompie to jest bardzo łatwe. A na telefonie to to niemożliwe. No i widzimy, widzimy się w następnym odcinku.